Za mną jest szef, czyli boss. Najnowsza Valtra, czterysta dwadzieścia koni. O tym więcej opowie specjalista. Największa, najpiękniejsza, najwspanialsza maszyna Valtry?
Tak, za nami znajduje się nasz flagowy, największy model Valtry, czyli Valtra serii S szóstej generacji. Jest to ciągnik, który plasuje się mocowo od dwieście osiemdziesięciu do czterystu dwudziestu koni. I jest to jeden z największych modelów z naszej gamy produktowej.
Klient, który nabędzie ten ciągnik, czego może oczekiwać?
Możemy ciągnik wyposażyć w różne dodatkowe elementy, takie jak malowane czarne felgi, wykończenie wnętrza czarnego, dodatkowe elementy oświetlenia, czy dodatkowe elementy, które umożliwiają pracę w trudnych warunkach, na przykład prace leśne.
Ten model dokładnie przyjechał z Finlandii i on do Finlandii wraca. Kiedy można liczyć, że ten model będzie już normalnie dostępny?
Tak, ten model przyjechał prosto z Finlandii, żeby pokazać pierwszy raz tutaj w Szepietowie klientom, pokazać to, co mamy w swojej ofercie. Natomiast wraca do Finlandii, a z Finlandii już typowe ciągniki, które zjadą z produkcji, przyjadą do nas pod koniec września.
O cenie nie mówimy, bo dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach, ale trzeba się przygotować pewnie.
Zgadza się, o cenie nie będziemy rozmawiać, bo nic droższego od pieniędzy nie jest.
Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.